Różowy totalny i ten czarny totalny.
Tak.
W którym się czułaś lepiej?
W każdym.
Tak? Nie miałaś jakiejś tutaj...
A mogłem wyrazić, właśnie chciałem powiedzieć, że znakomicie wyglądałaś w tym czarnym.
Bo... Ale właśnie wiem, wiem.
One właśnie są, e, uważam, e, idealnym zestawieniem. Właśnie po to, żeby, żeby można było sobie podyskutować, w którym lepiej.
Mhm. Fajne, fajne było.
Ale z kolei w tym różowym znacznie lepiej odcinała się od tła scenicznego i to mi się z kolei podobało.
No bo o to chodzi w stroju na scenie, prawda?
Tak, że widz z odległości dwudziestu metrów naprawdę mógł cię zobaczyć i widział cały show.
Ale Doda mówi o telefonie. Jeszcze powiedzcie o gadżetach różowych, bo to jest tak, że nie zawsze ubranie, bo mówicie, że to trzeba się odważyć. No nie każda dziewczyna założy ostro różowy w tym kolorze żakiet czy cokolwiek.
Gadżety.
Chociaż paznokcie i walne.
Natomiast swoją drogą spróbuję wyobrazić faceta w różowym garniturze i to <laughs> trochę mi się wydaje niemożliwe.
No tak, ale właśnie tutaj może
Ale różowy krawat.
Ale na przykład różowe swetry jak najbardziej.
No tak,
A różowy krawat?
No właśnie.
tak, nie fajnie. To jest ulubiony kolor Włodka Szaranowicza.
różowy krawat, różowa koszula.
Dzisiaj tak trochę pod niego jestem. Natomiast jakie gadżety?
W Łodzi jest najlepsze.
E, telefony, aparaty,
Mhm.
Strzelby.
Komputery.
samochody, czemu nie?
Mhm.
Komputery.
Wszystkie gadżety, wszystkie gadżety. Teraz robią, teraz już tak technika to poszła, że ja mam wszystkie gadżety.
Słuchajcie, ja wyczytałam, że czerwone dodatki, na przykład takie jak piórniczek, notatniczek, portfel, przynoszą pieniądze.
Mhm.
I ja dlatego kupiłam, żeby się po pierwsze nie gubił, po drugie dodawał energii, po trzecie pieniądze.
No i się sprawdza.
Ja jestem idealnym przykładem na to, że różowy też przynosi.
Różowa? Tak.
<laughs> Bo mam różowy od x czasu portfel.
Tak, masz różowy portfel.
Oczywiście.
A dużo masz różowych rzeczy w domu? W łazience na przykład?
Y nie, no właśnie nie. I tu
Ale czy kupując takie właśnie rzeczy codziennego użytku, wyposażenia, też się kierujesz tym, czy raczej praktycznością?
kieruję się jednak y, jakimś tam smakiem i, i stylem. Lubię y, dużo różu, natomiast y, no, no nie może być go wszędzie pełno.
No jasne.
Róż we wnętrzach może się opatrzyć szybko jednak.
Akurat
Mhm.
Łatwiej się zmienia ciuchy, prawda? No,
Mhm.
Mhm.
to jest zasadnicza sprawa.
ja się bardzo sugeruję kolorami. Jeżeli, jeżeli mam salon, to chciałabym, żeby on mnie totalnie relaksował. Jeżeli już wchodzę do, do łazienki, no to może mnie troszeczkę pobudzać, więc w moim byłym mieszkaniu miałam całą na czerwono. Mega wściekła czerwona, z czarnymi dodatkami.
To się ostro pobudzał chyba, co?
Była... Oj, mnie pobudzał tak, że po prostu myłam się na maksa. Tam, wiesz, i nie tylko. Natomiast już w sypialnię miałam, miałam w różu, całą obitą pluszowym różem, więc mogłam przychodzić w różnym stanie, nigdy mi się nic nie stało, bo po prostu obijałam się od ściany i było zawsze miło. <laughs>
W twojej branży jest nawet dziewczyna Pink, ta, która jest jak Brytyjka taka śpiewająca, która jest w ogóle różowa, prawda?
Tak, wiem.
No tak, z natury i z nazwy. A jakie odcienie, odcienie różu lubicie? Od, oprócz tego ostrego na głowie i łagodnego w sypialni. Jak masz tak wybrać coś, to nie ma znaczenia?
Różowy prezentuje się też cudownie na tle innych kolorów właśnie z tego względu, ponieważ ma najszerszą paletę odcieni, prawda?
O, czekaj, przypomniało mi się, mam. Różowy błyszczyk, tak.
Prawda.
Również różow, róże pudrowe bardzo świetnie się prezentują.
Różowy z pomarańczem świetnie wygląda.
W ogóle wielu kreatorów mody je preferuje, podobnie jak kolory różu fuksji.
Mhm. Dobra, a teraz dziewczyny, słuchajcie, załóżmy, że po naszej rozmowie kobiety nabiorą ochoty, żeby się odważyć używać różowego i coś pójdą sobie dzisiaj kupić. Yy, A w ramach akcji Ratujmy Róż, którą prowadzisz, co byś im poleca, po, polecała?
Mhm. Dokładnie tak. Ja polecałabym rozpoczęcie tej zabawy z różem od dodatków, bo to jest najprostsze.
Mhm.
Tak, i najbezpieczniejsze.
Najbezpieczniejsze, dokładnie.
Mhm.
Czyli berecik, świetny pomysł.
Rękawiczki, teraz zima.
O, super pomysł, tak.
Buty.
Szaliczek, cyk.
Trochę musimy uważać z biżuterią, bo biżuteria może ocierać się o kisz, szczególnie taka plastikowa.
Różowa biżuteria. Mhm.
Ale jeżeli ktoś chce, na wieczór sukienka w pudrowym różu, moim zdaniem super elegancka.
Nawet, nawet na wieczór bym proponowała sukienkę właśnie w ostrzejszym różu.
Pokażmy tego właśnie, bo jeszcze jest kwestia, zapytamy.
Wtedy...
No, ale to już trzeba tej odwagi.
Ale tu dochodzą inne czynniki.
A już dla nastolatek fajne, e, skórzane, obcisłe spodnie, różowe
Bo jest ciemno, inne światło.
No ja.
futerko, ale to już takim, w takiej puncji, albo na przykład w sportowej wersji różowe sportowe buty, wściekłe, wściekle różowe.
Słuchaj, nastolatki teraz się noszą na emo, całe na czarno.
Masakra.
Jej.
Na emu?
No.
Właśnie jeszcze powiedzcie dziewczyny, z czym łączyć róż, bo to jest tak, że z czarnym, popatrzcie, zrobiłem, to jest
Ale są też kolory w tym, są też trochę. O, jak ładnie.
Pięknie. Świetnie.
naprawdę super, czyli iść w
Jesteś w moim cudownym stylu.
Właśnie
kontrast. To też jest dzisiaj ciemnozielona kurtka, jasny różowy beret. Są te kontrasty, czyli ostro kontrastować, prawda?
Mhm.
najlepiej łączyć w miarę z neutralnymi kolorami.
Dokładnie tak.
Wtedy wygląda to bosko.
Aha.
Natomiast jeżeli połączymy róż, powiedzmy, z
I zielone buty to...
Ty masz stronę ratować róż, naprawdę?
niebieskim
Ratujmy róż.
Doda kropka p l, tak, mamy tam buty.
Jaka jazda. Bez kitu, dobrze, jesteś ześwirowana, naprawdę.
albo jeszcze z jakimiś z kolorami pochodnymi, to wtedy no, nie będzie to wyglądało zbyt atrakcyjnie, bo
Podoba mi się to.
Dobra, czyli róż, ciemne kontrasty.
będzie taki przesyt.
Jeszcze, jeszcze jest taka kwestia, bo jak ktoś na przykład ma taką różową, lekko zaczerwienioną karnację z powodu na przykład opuchnięcia wątroby albo innych, to to on nie będzie w różu dobrze wyglądał, nie?
Dobre, dobre. No nie.
Ale to jest bardzo rzadkie.
A Michał na przykład dobrze w różu wygląda?
Pięknie, mówiłem, przestań, no nie.
Nie, no to wtedy sobie kupuję różowe gadżety, no tak jak już mówiłyśmy, wszystko jest...
Albo różową bieliznę, której nie, nie widać. Nie każdy.
Jest ciemno.
Dokładnie.
Ja rzeczywiście musimy dbać o to, żeby cera wtedy nie stanowiła naturalnego tła dla tego różu, czyli żeby raczej różowa nie była, prawda? Czyli raczej wtedy ją tonujemy albo opalenizną, albo jakimś...
Dlatego opalenizna świetnie z różem się komponuje.
Tak.
A ruda? A ruda dziewczyna?
A gdzie się opalałaś ostatnio?
A byłam na wakacjach tu i tam.
Ale gdzie? A miałaś różowy kostium kąpielowy?
E, Również.
Bo teraz mi się przypomniało, że ja miałam swój ulubiony taki piękny różowy kolor kostiumu.
Również miałam różowy. Mam kilka kostiumów kąpielowych, w których się prezentuję jak na rewii mody zawsze, tam gdzieś nad morzem.
Mhm.
Natomiast różowy rzeczywiście był też wśród tych moich zestawów.
A dokąd wyjeżdżasz? A telekamery, telekamery.
Twój numer w telekamerze, powiedz, jaki jest.
Słuchajcie, osobowość roku.
Proszę Państwa, jestem nominowana w dwóch kategoriach. Pierwszy raz w historii Telekamer jedna osoba jest nominowana w dwóch kategoriach. Będzie mi bardzo miło, jeżeli oddadzą Państwo na mnie głos. Jeżeli tego nie zrobicie, no to y, po prostu niechcący też możecie to zrobić. Y, na numer D jeden w, w kategorii muzyka siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery, czy odwrotnie?
To jak Doda, tak?
Tak, siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery.
siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery. Bardzo proszę.
siedem jeden sześć cztery D jeden.
Specjalnie stałam o szóstej rano, żeby to powiedzieć.
Ale
Tak, to doceniamy,
Także...
zostało to wysłuchane.
to doceniamy, że jesteś z nami tutaj o tej porze, absolutnie.
Ale Michał też jest nominowany, chciałam powiedzieć, w innej kategorii.
Ja jestem B trzy, nie wpadamy na siebie, B trzy.
Nie, ale proszę cię, nie myl mi.
Proszę głosować na Michała.
D jeden.
No
Nie myl,
D jeden, tak.
dobra.
nie myl mi, nie myl mi
D jeden dobra.
Teraz niech będzie D jeden, a ta druga kategoria?
do. A ta druga kategoria to nie wiesz? Pracujecie w telewizji, nie wiecie?
Telekamery, proszę Państwa.
Osobowość roku?
Osobowość roku, ale jaki numer?
Osobowość roku.
Właściwy numer. Proszę wysyłać na właściwy numer G dwa, G dwa na Dodę.
No. Tam jest taki paseczek na dole.
Mhm.
Doda Królowa Różu, ale także osobowość roku, a także wokalistka.
I wokalistka roku.
Także proszę wziąć pod uwagę em, te wszystkie pozytywne treści, które tutaj dzisiaj ze sobą przyniosła i oddać głos na naszego gościa.
I przesłania. Ideologia.
Dziękujemy Wam bardzo.
Bardzo dziękuję również.
Życzymy różowego, miłego dnia i paniom, i wszystkim państwu. A teraz panorama bynajmniej nie różowa, ale jak zwykle rzetelna i porządna.